Dzień dobry Państwu. Szanowni Państwo, za niespełna 6 tygodni, jak wszyscy wiemy, mamy w Polsce wybory parlamentarne. Wszyscy życzylibyśmy sobie, wszyscy obywatele polscy, my wszyscy Polacy życzylibyśmy sobie, żeby te wybory były wyborami uczciwymi, żebyśmy nie mieli żadnych wątpliwości co do tego, że wynik wyborczy, jaki ogłosi prawdopodobnie następnego dnia po wyborach Państwowa Komisja Wyborcza, odpowiada rzeczywiście preferencjom wyborczym Polakom, odpowiada temu, jakie karty wyborcze zostały zakreślone i wrzucone do urn. Dlatego my dzisiaj tutaj zgromadzeni przed Państwem chcieliśmy poinformować Państwa o tym, że powstaje wspólna inicjatywa, społeczna inicjatywa Uczciwe Wybory, kontrolowania wyników wyborów. Wspólna inicjatywa, która narodziła się jednocześnie w trzech miejscach. Narodziła się w ruchu społecznym imienia prezydenta Lecha Kaczyńskiego, w klubach Gazety Polskiej i w ruchu Solidarni 2010. Dzisiaj chcemy skoordynować nasze działania, chcemy, aby ta inicjatywa stała się inicjatywą wspólną. Chciałbym Państwu przedstawić uczestników dzisiejszej konferencji, pana profesora Ryszarda Legutko, pana profesora Ryszarda Terleckiego, Macieja Łopińskiego, nie profesora, prezesa Ruchu Społecznego imienia prezydenta Lecha Kaczyńskiego, Anitę Czerwińską z Klubów Gazety Polskiej, panią Ewę Stankiewicz, Solidarność 2010 i wreszcie pana Ryszarda Kapuścińskiego, reprezentującego również kluby Gazety Polskiej.
Nie profesor.
Proszę bardzo Państwa o zabranie głosu.
Dziękuję. Chciałem powiedzieć, że <clears throat> robimy to wspólnie, że jestem zadowolony, cieszę się niezwykle z tego, że robimy to razem z klubami Gazety Polskiej, robimy to razem z Solidarnymi 2010 i chciałem powiedzieć, że mamy duże ambicje, natomiast w tej chwili mamy blisko 10 tysięcy zarejestrowanych wolontariuszy. Tak? Biorąc pod uwagę, że komisji jest 26 tysięcy, to jeszcze sporo mamy pracy przed sobą, ale też Prawo i Sprawiedliwość, z którym ściśle współpracujemy, też działa i też pozyskuje mężów zaufania. My mówimy o mężach zaufania, nie mówimy w tej chwili o członkach komisji wyborczych. Korzystając z okazji, chciałem poprzez Państwa zaapelować do wszystkich, którym zależy na demokracji, żeby byli uprzejmi i zgłaszali się do udziału w pracach komisji wyborczych w charakterze mężów zaufania. Robimy to wspólnie z Prawem i Sprawiedliwością, ale rozumiem, że innym partiom w Polsce też zależy na tym, żeby wybory były uczciwe, bo tylko wtedy możliwa jest demokracja. Chciałem podziękować Koleżankom, kolegom z Klubów Gazety Polskiej, z Solidarnych 2010 za to, że możemy tę akcję robić wspólnie, że mam nadzieję, że razem, także razem z Państwem, ten cel osiągniemy. Dziękuję.
Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, poprzednie wybory zostały sfałszowane. Wszyscy znamy przykład z Brukseli, znamy również przykład z Wałbrzycha. I nie wiemy, jaka to jest skala. W tej chwili powstaje raport na temat oszustw wyborczych. Być może jest to czubek, wierzchołek góry lodowej. My chcemy, żeby rządzili nami ludzie, których rzeczywiście wybierzemy, żeby doszli do władzy ci, którzy zostaną przez nas wybrani, a nie ci, którzy oszustwem, sprytem i przemocą dojdą do władzy. Stąd apel do całego społeczeństwa, aby włączyło się w tą akcję, niezależnie od ugrupowania politycznego. Potrzebny jest program komputerowy, który zdubluje, w praktyce zdubluje program PKW i potrzebna jest armia ludzi przeszkolona, asertywna.
Gigantyczna armia, która będzie potrafiła zagwarantować bezpieczeństwo i uczciwość tych wyborów. Solidarni 2010 od kilku miesięcy rekrutują mężów zaufania i apelujemy do społeczeństwa, żeby włączyli się w akcję Uczciwe Wybory. Powstała strona internetowa powołana przez Ruch Społeczny imienia Lecha Kaczyńskiego www.uczciwewybory.pl i na tej stronie mogą się rejestrować kandydaci na mężów zaufania. Zapraszam serdecznie.
Chciałem tylko dodać jeszcze dwa słowa, że w imieniu ruchu koordynuję tę akcję środowisko wrocławskie. To koledzy z Wrocławia byli z ruchu głównymi siłami sprawczymi i motorami całej tej akcji.
Proszę Państwa, kluby Gazety Polskiej już od kilku miesięcy prowadzą akcję, która nazywa się Strażnicy Wyborów. My mamy poczucie szwankującej demokracji, mamy poczucie, że ta demokracja nie jest dostateczna, taka jaka powinna być. I my naszymi działaniami, naszą kontrolą tych wyborów spełniamy nasze prawa obywatelskie, ale traktujemy to także jako nasz obowiązek i wkład w to, aby te wybory były rzetelne, uczciwe i sprawiedliwe. To będzie z korzyścią dla wszystkich Polaków.
I z ogromnym pożytkiem dla jakości demokracji, która naszym zdaniem, szczególnie ostatnimi czasy, jest demokracją szwankującą. Myślę, że zyskamy akceptację państwa, dziennikarzy dla tej akcji, bo to, co my robimy, to jest tak naprawdę realizacja idei społeczeństwa obywatelskiego. To jest ten nasz bezpośredni udział w demokracji. My chcemy, mamy do tego prawo i chcemy kontrolować wszystkie te organy władzy, które są odpowiedzialne za wybory. Te wybory nie mogą się odbyć bez udziału czynnika społecznego, bez obywateli. Dlatego czujemy, że jest to nasz obowiązek i wierzymy, że państwo wspólnie z nami będą propagować tą akcję. Bardzo dziękuję.
Witam Państwa. No, wybory, uczciwość wyborów jest testem dla demokracji, dlatego Prawo i Sprawiedliwość z wielką radością wita rozmaite społeczne inicjatywy na rzecz uczciwości wyborów. Prawo i Sprawiedliwość przygotowuje się od dłuższego czasu do, nazwijmy to, baczenia o wiarygodność tych wyborów. Przygotowaliśmy we wszystkich okręgach listy osób, które zgłosiły się, podjęły roli kandydatów na mężów zaufania. Zgłosimy ich w komisjach. Są także osoby, które będą z ramienia naszej partii uczestniczyć w pracach komisji, będą członkami komisji. No i oczywiście bardzo liczymy na wsparcie, pomoc ruchu społecznego imienia Lecha Kaczyńskiego, klubów Gazety Polskiej, Stowarzyszenia Solidarni 2010, wszystkich inicjatyw, które jeszcze do nas dołączą w najbliższym czasie.
Ja chciałbym jeszcze dodać w imieniu klubów, że 245 klubów, które zaczęły zbierać mężów zaufania, rejestrować ich od jakiegoś czasu, pamiętając o kasusie Brukseli, organizujemy taką samą akcję poza granicami kraju, to znaczy tam wszędzie, gdzie są kluby Gazety Polskiej, rejestrujemy mężów zaufania i będziemy się starali pomóc tamtym ośrodkom, żeby to wybory odbyły się uczciwie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, jeśli są jakieś pytania, to Państwo chętnie odpowiedzą.
Cynthia Harasim, NiezaleznaTV. Pani Stankiewicz mówiła o tym, że były nieuczciwości w czasie poprzednich wyborów i że powstanie raport. Ja się chciałam dowiedzieć, jakie będą losy tego raportu, czy zamierzacie go Państwo wydać jakoś, a czy w związku z tymi przypadkami zawiadamiacie prokuraturę i jak prokuratura się ustosunkowuje do tych zawiadomień? Natomiast do wszystkich Państwa chciałam się dowiedzieć, na ile, jak oceniacie szanse na to, żeby pokryć siecią mężów zaufania wszystkie okręgi wyborcze.
Ten raport w tej chwili powstaje sporządzany przez dziennikarzy nowego dziennika Gazety Polskiej Codziennie i będzie najprawdopodobniej opublikowany na łamach tej gazety. Co do zgłoszeń do prokuratury, ja sama spotkałam się z takim problemem. Ludzie do mnie przychodzili, pokazując dokumenty, zawiadomienie do prokuratury podpisane przez komisję wyborczą z obfotografowanymi podwójnymi ściankami urny wyborczej, z której wysypują się karty do głosowania i zero reakcji władz. To znaczy zgłoszenie oszustwa wyborczego i udokumentowanie go nie oznacza reakcji, konkretnej reakcji realnej władz w naszym kraju. I to jest też kłopot, to jest też problem, że oprócz tego, że my mamy świadectwa mniej lub bardziej udokumentowane, niektóre są bardzo dobrze udokumentowane, to jeszcze w ślad za tym powinna pójść reakcja czy to PKW, szefa PKW, czy to sądu. Przypadek Brukseli pokazuje, że gdyby nie prywatne kontakty tych ludzi, którzy byli świadkami tego fałszerstwa z dziennikarzami, być może nikt by się o tym nie dowiedział. Byłoby to zamiecione pod dywan. Były próby uspokajania tych ludzi, mówienia, że przecież to nie jest na tak dużą skalę, zostawmy to 5%, co to jest. Więc mi się wydaje, że my mamy tutaj większy kłopot. Oprócz tego, że nie wiemy, na jaką skalę te wybory zostały sfałszowane. Tutaj przypomnę bardzo niepokojąca ilość nieważnych głosów w wyborach samorządowych. 2 miliony ludzi, tak, czy ponad milion ludzi, która się pomyliła. Również bardzo niepokojąca rozbieżność w wyborach prezydenckich o 6 punktów procentowych, niemal 6 punktów procentowych w ostatnim momencie, w momencie, kiedy ci kandydaci szli równo. To są też bardzo niepokojące dane, ale te dane tylko i wyłącznie można by było sprawdzić już na poziomie kontroli programu komputerowego, ponieważ my mamy podejrzenia, że również że te fałszerstwa nie tylko dokonują się poprzez dosypywanie kart wyborczych, poprzez kupowanie głosów, czy poprzez niszczenie niewygodnych głosów, ale być może również na poziomie programu komputerowego. Robimy, co możemy.
My oczywiście mamy nadzieję, liczymy na to, że znajdzie się w Polsce tyle osób zaangażowanych, że będziemy w stanie obsadzić wszystkie obwodowe komisje wyborcze, a nawet w większej liczbie. A nie po jednym mężu zaufania na komisję, ale mamy nadzieję i z takim apelem się do Państwa też zwracamy o współpracę w tej akcji. Prosimy media o to, żeby też stanęły w obronie demokracji w Polsce.
We wrześniu rozpoczynamy cykl szkoleń we wszystkich okręgach wyborczych dla kandydatów, dla osób, które zgodziły się czy podjęły tej roli mężów zaufania i te szkolenia będą przygotowywać ich do działania w czasie wyborów 9 października.